Nie nadajesz się do tego. Znowu ci nie wyjdzie. Inni są lepsi od ciebie. Jesteś beznadziejny z pieniędzmi.
Znasz ten głos, prawda? Ten cichy szept w twojej głowie, który pojawia się zawsze, gdy chcesz zrobić krok do przodu. Ten głos kosztuje cię prawdziwe pieniądze. I nie mówię o drobnych. Mówię o awansach, o które nie prosisz, o biznesach, których nie otwierasz i o spokojnych nocach, które tracisz. Ale istnieje jeden, zaskakująco prosty sposób, by ten głos osłabić na zawsze. Jedna rzecz, którą robisz raz, a która zmienia wszystko. Zostań ze mną, a pokażę ci, co to jest. Ten głos w twojej głowie to nie jest zwykłe gorsze samopoczucie. To jest realny sabotażysta, który mieszka w twojej głowie i po cichu okrada twój portfel. Pomyśl. To przez ten głos czujesz gulę w gardle, gdy masz poprosić o podwyżkę, chociaż wiesz, że na nią zasługujesz. Wiesz, że powinieneś, ale milczysz. I przez to milczenie, z roku na rok, tracisz prawdziwe pieniądze. To on sprawia, że czujesz ukłucie wstydu, gdy płacisz kartą za coś, co sprawia ci prawdziwą radość. Słyszysz ten szept. Nie powinnaś, nie zasłużyłaś. I odbierasz sobie nagrodę za swoją ciężką pracę. To ten głos mówi ci, że inwestowanie jest dla mądrych, a oszczędzanie i tak nie ma sensu, bo to grosze. I trzyma cię w finansowym strachu, rok po roku, podczas gdy inni budują swoją przyszłość. Chcę, żebyś wiedział jedno. To nie jest twoja wina, że go masz. Nauczyłeś się go w przeszłości, być może od rodziców, może w szkole. Ale teraz jako dorosła osoba jesteś w pełni odpowiedzialny za to, czy nadal będzie rządził twoim życiem i twoimi pieniędzmi. Opowiem ci teraz o momencie, który zmienił wszystko u pewnej osoby. Nazwijmy ją Anna. Anna siedziała w małej kawiarni z lekkim dreszczem emocji. Na ekranie jej laptopa widniała oferta kursu, który mógł odmienić jej całą karierę zawodową. Pomyślała, że to jest to, czego potrzebuje. Ale wtedy, gdy tylko zobaczyła cenę, natychmiast usłyszała ten znajomy, cichy głos w swojej głowie. I tak zmarnujesz te pieniądze. Nic z tego nie będzie. Jesteś do niczego w takich rzeczach. Znasz to uczucie, prawda? Ten dialog, który zdaje się toczyć sam ze sobą, ale wcale nie jest twój. Anna poczuła, jak znowu ogarnia ją ten znajomy chłód rezygnacji, ta szara mgła, która od lat blokowała jej decyzję. Już miała zamykać laptopa, odpuszczać kolejną szansę, ale wtedy zrobiła coś innego. Coś, czego nigdy wcześniej nie próbowała.
Wzięła leżącą obok serwetkę i swój długopis. I na środku tej serwetki, dużymi literami, napisała jedno słowo – krytyk. Spojrzała na to słowo i po raz pierwszy w życiu zrozumiała. Ten głos, który ją paraliżował, który od lat sabotował jej plany, który okradał ją z odwagi i pieniędzy, to nie była ona. To nie była prawda o niej. To był tylko krytyk. Oddzielny byt, coś zewnętrznego. I to jest właśnie ta jedna kluczowa rzecz, która zmienia wszystko. Nazwanie go, zidentyfikowanie tego wewnętrznego głosu, oddzielenie go od siebie i nadanie mu imienia. Bo w chwili, gdy coś nazywasz, gdy dajesz czemuś nazwę, przestaje to być częścią ciebie. Staje się czymś zewnętrznym, czymś, z czym możesz rozmawiać, czymś, czym możesz zarządzać. A teraz twoja kolej. Zrobimy to razem. To jest proste, ale wymaga twojej uwagi. Krok pierwszy. Złap go na gorącym uczynku. Następnym razem, gdy poczujesz ten wewnętrzny strach lub blokadę przed jakąkolwiek ważną decyzją finansową, czy to przed prośbą o podwyżkę, zainwestowaniem pieniędzy, czy nawet przed zakupem czegoś dla siebie, zatrzymaj się. Zatrzymaj się na chwilę. Usłysz, co ten głos w twojej głowie dokładnie mówi. Czy szepcze, nie dasz rady? To zbyt ryzykowne dla kogoś takiego jak ty? Jesteś za głupia na takie rzeczy? To i tak nie ma sensu? Posłuchaj go uważnie. Krok drugi. Zapisz to słowo w słowo. Weź kartkę i długopis. Otwórz notatnik w telefonie. Zapisz dokładnie to zdanie, które przed chwilą usłyszałeś. Zobacz je na własne oczy, czarno na białym. W ten sposób wyprowadzasz je z mgły swojej głowy na światło dzienne. Krok trzeci. Nadaj mu imię. A teraz najważniejsze. Kim jest autor tych słów? Kto to mówi? Może to twój wewnętrzny krytyk? Może perfekcjonista, który paraliżuje cię strachem przed błędem? A może po prostu strach we własnej osobie? Nadaj mu imię. Imię, które sprawi, że to coś przestanie być tobą, a stanie się zewnętrznym kimś lub czymś. Wypowiedz to imię głośno. W ten sposób, z każdym razem, gdy nazwiesz ten głos, odzyskujesz długopis i zaczynasz pisać swoją własną historię finansową, zamiast pozwalać, by pisał ją za ciebie strach. Odbierasz mu jego ukrytą moc. Zrób to tylko raz. Nazwij ten głos.
A gwarantuję ci, że następnym razem, gdy spojrzysz w lustro, zobaczysz kogoś innego. Nie osobę, która sobie nie radzi z pieniędzmi, ale osobę, która nauczyła się rozmawiać ze swoim strachem. Osobę, która odzyskała kontrolę nad swoim umysłem, a przez to nad swoim portfelem. To, co dzisiaj zrobiliśmy, to dopiero pierwszy krok. Potężny, ale pierwszy. Jeśli czujesz, że to jest Twoja droga i chcesz kontynuować tę pracę nad odzyskiwaniem kontroli nad swoim życiem finansowym, zasubskrybuj ten kanał. To nie jest tylko kliknięcie. To obietnica, którą składasz samej sobie, że nie odpuścisz. A jeśli chcesz od razu pójść o krok dalej, przygotowałam dla Ciebie film o siedmiu głosach z dzieciństwa, które dziś niszczą Twój portfel, które bardzo często są paliwem dla naszego wewnętrznego krytyka. To idealny materiał, aby kontynuować dzisiejszą pracę. Link do niego znajdziesz teraz na ekranie, a w opisie link do wpisu blogowego. Dziękuję, że tu jesteś. Dbaj o swój umysł, a portfel zadba o siebie. Do zobaczenia w kolejnym filmie.